Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Zajda, jestem dyrektorem drugiego liceum imienia Królowej Jadwigi w Pabianicach. Jest to szkoła z tradycjami, ale jest to szkoła nowoczesna.
Dzień dobry, nazywam się Beata Drabikowska i jestem nauczycielem matematyki w drugim liceum. W naszej szkole są trzy klasy z rozszerzoną matematyką. To klasa matematyczno-fizyczna, matematyczno-geograficzna oraz biologiczno-chemiczna z rozszerzoną matematyką. Współpracujemy z Politechniką Łódzką, z Uniwersytetem Łódzkim, gdzie wyjeżdżamy na zajęcia tak, aby pogłębiać swoją wiedzę zarówno z matematyki, jak i fizyki. Mamy świetnie wyposażone pracownie, w których będziecie mogli się przekonać, że matematyka nie jest tylko sztuką dla sztuki, ale jest przyjemna i ciekawa. Serdecznie zapraszamy.
Dzień dobry. Katedra Przedmiotów Ścisłych, Paweł Samukiewicz, reprezentuje fizykę. Zapraszam serdecznie młodzież do naszej szkoły, do klasy o profilu z rozszerzoną fizyką na ciekawe lekcje, na których nie tylko będziemy opowiadali o fizyce, ale też będziemy robili doświadczenia i oglądali ciekawe filmy. Do zobaczenia.
Witam Was serdecznie. Nazywam się Agnieszka Kurzawa. Uczę biologii w drugim Liceum Ogólnokształcącym imienia Królowej Jadwigi w Pabianicach.
Dzień dobry, Małgorzata Szarwark, uczę chemii. Zapraszam serdecznie do naszego liceum, do klasy z rozszerzeniem biologiczno-chemicznym. Obiecuję, że łatwo nie będzie, ale może być przyjemnie i fajnie. Zapraszam.
Bonjour, buongiorno, hello everyone. Nazywam się Ola Ciszewska i uczę języka włoskiego, francuskiego i angielskiego w drugim E L O w Pabianicach. Nauka języków obcych jest świetną przygodą, pełną pozytywnych emocji i zabawnych sytuacji. Jeśli chcielibyście tą przygodę przeżyć ze mną, to zapraszam, dołączcie do nas, do naszej drużyny, do drugiego E L O i zobaczmy się już we wrześniu. A tymczasem keep calm and learn languages. Bye!
Dzień dobry. Tu głos prawdy w waszych piwnicach. Zapraszam do drugiego liceum. Resztę zobaczycie na miejscu. Osobiście próbuję uczyć geografii. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Witam Was serdecznie, moi drodzy, przyszli uczniowie drugiego liceum i przyszli uczniowie klasy humanistycznej. Zapraszam Was bardzo gorąco jako polonista. Nazywam się Przemysław Pałosz. Prowadzę również koło teatralne.
Witam. Nazywam się Marcin Branicki. Jestem nauczycielem historii i wiedzy o społeczeństwie w drugim liceum imienia Królowej Jadwigi w Pabianicach. Niektórzy rycerze średniowiecza przed walką lubili się przebierać, choć nie był to karnawał. Jednym z nich był Ulrich von Liechtenstein, który w kobiecym przebraniu wołał: Jestem panem Wenus! Król Michał Korybut Wiśniowiecki zapewne nie wiedział, co to piramida zdrowego żywienia. Napoleon Bonaparte panicznie bał się kotów. Zapraszam do drugiego liceum. Będzie się działo.
Cześć, nazywam się Aneta Madalińska, jestem pedagogiem szkolnym i opiekunką samorządu uczniowskiego.
Cześć, nazywam się Basia Szałapska, jestem nauczycielem wychowania fizycznego i opiekunem samorządu uczniowskiego.
Nie możemy się na Was doczekać.
Każdy twierdzi, że jego szkoła jest najlepsza. Zapewne tak jest.
A jak jest, dowiecie się, kiedy do nas przyjdziecie.
Szkoła to nie tylko nauka, ale również zabawa. U nas się bardzo dużo dzieje, zarówno sportowo, jak i samorządowo.
Zapraszamy!
Zagrajmy razem!
Cześć. Ja drugie liceum ogólnokształcące kończyłem w dwa tysiące czternastym roku, profil matematyczno-informatyczny. Co mogę powiedzieć o szkole? Na pewno poznałem niesamowitych ludzi, z którymi trzymam się do dzisiaj, a jeżeli chodzi o poziom nauczania, Nigdzie nie jest idealnie, ale dwójka pozwoliła mi zdać maturę na bardzo dobrym poziomie, dostać się na świetne studia, które doprowadziły mnie do pracy, dzięki której jeżdżę po świecie nawet w czasach pandemii.
Liceum był to okres wspaniałych zabaw, imprez, super przedstawień w szkole. Świetnie się bawiłam podczas wszelkich apeli, występów, zabaw, ostatków. Co chwilę coś się działo i nigdy w liceum się nie nudziliśmy.
Hej, witam Was wszystkich z siedziby Telewizji Łódź, gdzie pracuję. Właśnie czekam na łódzkie wiadomości dnia na dwudziestą pierwszą trzydzieści, gdzie będę prowadzić wieczorny serwis informacyjny. A kilkanaście lat temu chodziłam do drugiego liceum ogólnokształcącego w Pabianicach i muszę Wam przyznać, że wspominam te czasy fantastycznie. Przede wszystkim spotkałam tam na swojej drodze wspaniałych ludzi, wspaniałych nauczycieli. Ze swoimi znajomymi z klasy mam kontakt do dzisiaj. Poznałam tam również mojego męża, więc te czasy wspominam fantastycznie i to były takie bardzo, bardzo ważne chwile w moim życiu, które pozwoliły mi właśnie rozpocząć pracę w Telewizji Łódź, gdzie mogę teraz na co dzień się realizować. Polecam Wam tę szkołę gorąco.
Warto wspomnieć o sukcesach sportowych, do których sam poniekąd gdzieś tam dołożyłem jakąś cegiełkę. Dwójka to nie tylko hala sportowa, ale wuefiści z krwi i kości, którzy potrafią zaszczepić sportowego ducha. To w tych murach nie tylko zdobyłem wiedzę, ale nauczyłem się logicznego myślenia. Gdybym mógł cofnąć się do przeszłości, z chęcią wróciłbym się do lat, kiedy byłem uczniem drugiego liceum ogólnokształcącego w Pabianicach.
Wybierając drugie, masz zagwarantowane niezapomniane wspomnienia, super atmosferę i wspaniałych ludzi. Czekają na Ciebie także wycieczki do różnych zakątków Europy. Byliśmy między innymi w Pradze, w Wiedniu czy, yy, czy we Lwowie.